Dlaczego Serwy? Bo to był mój pierwszy obóz, jaki tutaj przyjechałam na tenisowy i od samego początku strasznie mi się tutaj spodobało. Jest świetna atmosfera i nie wyobrażam sobie wakacji bez serwów. Po prostu za często tutaj przyjeżdżam, żeby któregoś roku tutaj nie przyjechać.
To jest po prostu taki klimat, jak już się raz przyjedzie, to się wraca, jak magnes to działa.
Tak.
Jestem tutaj 12 raz, przyjeżdżam tutaj od 7 lat i uważam, że to jest najlepszy kamp ze wszystkich, ponieważ jest najlepsze jedzenie, najlepsza kadra i wiele ciekawych obozów.
Według mnie jest to dobry kamp, który ma wszystko tak naprawdę. I tutaj z góry masz narzucane, co masz robić i jest wszystkiego porówno, czyli wszystkiego możesz się nauczyć.
Ja na kampie jestem pierwszy raz. Bardzo mi się tutaj podoba. Powiem szczerze, że nie myślałem, że jest tu aż tak duży wybór sportów. Jest ścianka, jest wiele sportów wodnych, są kajaki bezburtowe, są kajaki sportowe, ale są też sporty ziemne, na przykład piłka nożna, siatkówka plażowa albo park linowy, który jest naprawdę bardzo fajną rzeczą do przejścia i zobaczenia.
Tutaj jest najlepsza pogoda, jezioro jest super, jest fajna atmosfera.
Wszystko tu jest najlepsze, ludzie i w ogóle wszystko.
Dlaczego Camp Serwy? Ponieważ jeszcze na nim nie byłam.
Żeby trochę na zabawę, trochę odpocząć i widziałam zdjęcia, bardzo ładnie tutaj i mamy dużo fun.
Ja przyszłam tu, bo w szkole nie jest mi tak dobrze. Chciałam po prostu poznać ludzi.
Mam dużo przyjaciół, bo już tutaj często jeżdżę i kadra też jest bardzo fajna, więc czuję się jak w domu.
Bo byłem tu raz i bardzo mi się spodobało, a na Orfanie nie wiedziałem, nie byłem i trochę się bałem, ale jak przyjechałem, to od razu poznałem nowych ludzi, nowych kolegów mam teraz i jest naprawdę fajnie. Dlatego tutaj przyjechałem, bo mi się podoba.
Na pewno wiele osób, które tutaj przyjeżdża na początku, się boi. Ale bardzo, bardzo rzadko boi się, kiedy stąd wyjeżdża. Ta atmosfera wynika z tego, że mamy takie dobre programy, czy z tego, że dobrze szkolimy ludzi, czy z tego, że miejsce jest tak zaplanowane, żeby było właśnie bezpiecznie, czy z tego, że dobrze karmimy. Ja myślę, że to wszystko tak się tutaj już przenika, że ta atmosfera rzeczywiście daje poczucie, bo będę to powtarzał, bezpieczeństwa.
Czuję się bezpiecznie.
Na pewno gdzieś zawsze stoją na czatach, czy coś takiego.
Bezpieczeństwo, jak powiedziałem, przede wszystkim. 300 osób, uczestników ma zagwarantowaną 24-godzinną opiekę, zarówno medyczną, jak i wychowawczą. 50 osób kadry jest do dyspozycji dzieci w każdym momencie. Nie tylko zajmują się na zajęciach specjalistycznych dziećmi, ale także wieczorami, nocą, w każdym momencie, kiedy dziecko będzie potrzebowało tej pomocy. Ponadto ośrodek jest monitorowany, strzeżony nocą i zamknięty dla osób z zewnątrz, co jest najważniejsze.
Na Campie Serwy jestem ratownikiem i dbam o bezpieczeństwo osób korzystających z akwenu. Od czego zależy bezpieczeństwo na tym kampie? Głównie od tego, że współpracujemy razem z instruktorami, możemy na sobie polegać i pomagamy sobie w każdej sytuacji. Dzieci już w pierwszy dzień turnusu przechodzą test pływacki, który weryfikuje ich umiejętności pływackie. Dodatkowo przed każdymi zajęciami, przed pierwszymi zajęciami, przepraszam, mają przekazane zasady korzystania i zasady zachowania na wodzie, także dokładnie wiedzą, co mogą, a czego nie.
Lekarz na kampie jest zakwaterowany na terenie obozu i jest dostępny dla dzieci 24 godziny na dobę. Wydaje mi się, że ta całodobowa dostępność bardzo dobrze wpływa na komfort wypoczynku zarówno dzieci, jak i na komfort pracy kadry.
Mamy trasy, które dzieci mogą pokonywać samodzielnie oraz takie, do których potrzebny jest instruktor do asekuracji. W tym celu również stosujemy sprzęt asekuracyjny w postaci uprzęży, kasków, lin asekuracyjnych oraz karabinków, dzięki czemu te zajęcia są bezpieczne.
Wiem, że jest tutaj ochrona, a nikt nie pozwoli, żeby mnie skrzywdzili. Tak samo na wodzie jak pływamy, ratownik czuwa zawsze. Widać po nim, że naprawdę uważa i patrzy, co się dzieje na wodzie.
Nawet chwilami za bezpiecznie, bo na pomost z omegami trzeba wejść w kapoku, a nie wolno bez, bo dostanie się wiadro na głowę.
W sprawach zakwaterowania staramy się być bardzo elastyczni i wychodzić naprzeciw oczekiwaniom zarówno dzieci, jak i ich rodziców. Uczestników kwaterujemy w pokojach 4-6 osobowych. Staramy się przy tym oczywiście brać pod uwagę zarówno wiek, płeć, jak i to, że dzieci chcą być z koleżanką lub kolegą.
Pokój tenisowy naprawdę jest bardzo fajny.
Chyba najlepszy z tych wszystkich,
Tak, jest duża łazienka, duże pomieszczenie. Można tam swobodnie sobie chodzić.
Pawilon G jest trochę gorszy, no jest starszy, jest tam jedna łazienka na cały korytarz, ale znalazłam plus dosyć duży. Często dziewczyny po prostu integrują się w łazienkach.
Na obozach Chrisa dzieci, które tutaj przyjeżdżają tutaj indywidualnie, ale tutaj na kampie tworzą jakby jedność, uczą się pracować w grupach, uczą się samodzielności, uczą się wytrwałości, uczą się pokonywać własne słabości i uczą się także dążyć do celu.
Serwy to takie miejsce, gdzie pozbywamy się bardzo wielu wytworów cywilizacji, a w zamian dostajemy prostotę.
Na kampie można się nauczyć wielu ciekawych rzeczy, na przykład wiązania różnych węzłów, żeglowania, pływania na windsurfingu, a także rzeczy przydatnych takich jak dyscyplina lub samoocena.
Wszystkie kampy mają jeden cel, albo kilka tak naprawdę. Zdobywanie nowych umiejętności, poszerzanie swoich pasji, odpowiedzialność za siebie, odpowiedzialność za innych, współdziałanie w grupie, nie tylko współzawodnictwo. Niewątpliwie mega istotną sprawą jest tworzenie tej społeczności kampowej. Tworzenie aury, która będzie przyciągała dzieci na kampy. Tak naprawdę wdrażanie ich do życia.
Ja się nauczyłam żeglarstwa. No, windsurfing mi o wiele lepiej idzie. I no, w tenisie też się trochę podszkoliłam.
Ponieważ no to są łódki z żaglem, więc ja bardzo lubię łódki. Znaczy bardzo lubię te pasy i lubię na nich pływać.
Czy na pewno można się nauczyć takiej integracji z ludźmi.
Atmosfera w Serwach jest niesamowita.
A to, że się tu przyjeżdża rok rocznie, składa się wiele czynników, wiele elementów. Są to przede wszystkim ludzie, bo ja uważam, że miejsce tworzą ludzie. I ludzie tutaj przyjeżdżający zawsze są względem siebie życzliwi, tworzy się bardzo fajna społeczność.
Poznałyśmy się na obozie, na kampie Serwy, na drugim turnusie. I jesteśmy razem w pokoju, dlatego się poznałyśmy. Na początku myślałyśmy, że jesteśmy takie inne i że się nie polubimy. Znaczy tak zawsze jest, że inne osoby wydają nam się takie trochę obce i w ogóle, ale jak się je lepiej pozna, to jest no fajniej.
Najlepszym panem z kadry jest pan Kamil Kaszak,
pani Marta, wszyscy są fajni.
I pan Paweł.
Nie ma złych instruktorów.
Wszyscy mają zapał do pracy i widać, że kochają to, co robią.
No jest wesoła i pogodna.
Praca tutaj daje nam wiele radości, ale też sprawia, że trochę się odrywamy od naszej rzeczywistości, codziennych zajęć. Staramy się dawać z siebie dużo dzieciom, ale tak naprawdę to one dają dużo z siebie nam, uczą nas swojego świata, zarażają swoimi pasjami, pokazują nam ciągle coś nowego, więc tak naprawdę my również się tutaj uczymy.
Dzieci mają nieograniczoną wyobraźnię, są kreatywne i należy to wykorzystać w odpowiedni sposób.
Wszystkich instruktorów nie poznałem, ale jak na razie nasza pani wychowawczyni, pani Ela.
Zawsze dbają o samopoczucie, jeżeli widzą, że ktoś jest troszkę przybity, zdołowany, coś mu nie wyjdzie, to zawsze mówi, że nastawia pozytywnie, zawsze pomaga i oczywiście z uśmiechem na ustach.
Uczą pokory bardzo i dzięki nim mogę się rozwijać.
Fajną rzeczą jest ich podejście, takie spontaniczne, ta radość taka z małych rzeczy i myślę, że tego możemy się uczyć od dzieci, bo często o tym zapominamy jako dorośli.
Kadra, można powiedzieć, takimi rodzicami, którzy o mnie dbają, pomagają i zarówno nauczycielami, którzy też uczą.
Którzy mnie pilnują, opiekują się mną, ale także można powiedzieć, że są przyjaciółmi. Dla wszystkich.
Trzy razy dziennie posiłki wydawane na stołówce w formie szwedzkiego stołu. Różnokolorowe barwy pojawiają się na stołach. Sałatki, surówki, różne rodzaje wędlin, mięs, ciepłe posiłki oczywiście.
Same sobie produkujemy. Tak samo kompoty. Nie kupujemy, tylko wszystko i wyłącznie jest naszego wyrobu. Chemii za wiele też nie stosujemy. Za wiele. Można powiedzieć, że wcale.
Panie z kuchni bardzo zawsze są kreatywne. Też jest pizza, spaghetti, wszystko co sobie rzeczy mogą wymarzyć. Hamburgery też, takie jak specjalistyczne rzeczy, wszystko można zjeść w Serwach.
Jedzenie jest pyszne. Jedzenie jest jak w najlepszej restauracji. Mógłbym tu się stołować codziennie. Naprawdę. <laughs> Tylko chodzić na stołówkę.
Najbardziej to mi smakował serwiański kącik.
Jest nasz chleb pieczony na naszym zakwasie z pestkami słonecznika. No i co? Dżemy, śledzie, śliwki w occie, nasze przetwory po prostu.
Moja ulubiona potrawa. No nie, może dowiem się dzisiaj, ponieważ dzisiaj mam uroczystą kolację.
Chyba naleśniki.
Te babeczki mi bardzo smakowały.
Serek na słodko, ale też jest super, bo co czwartek jest pizza.
No pizza to jest na naszym drożdżowym cieście i najbardziej z szynką, prawda? Mogłyby jeść duże ilości.
Pizza była najlepsza.
Pizza. Pizza też jest dobra. Pizza.
A wieczorem jeszcze dla głodomorów dokarmiaczka, zwana też przez kampowiczów podkarmiaczką. Miejsce, gdzie dzieci mogą się spotykać, rozmawiać z instruktorami, a także dojadać.
Na kampie podobają mi się sporty wodne wszelkiego rodzaju.
Szczególnie jak jest wiatr, to się tak fajnie szybko pływa.
Dodatkowo czuję taką moc w sobie, jak płynę.
Zajęcia są ściśle określone z obozem. To są zajęcia programowe. Ale dzieci mają jeszcze masę innych możliwości, masę innych zajęć.
Jedną z atrakcji na Campie Serwy jest park linowy. Jest to zwany potocznie Małpi Gaj. Są to różnego rodzaju trasy z przeszkodami w postaci lin, drabinek, mostów umieszczonych na wysokości pomiędzy drzewami i o różnym stopniu trudności.
W sumie ja się trochę boję tam wchodzić, ale jakoś tak ten pan bardzo fajnie prowadzi te zajęcia.
Moimi ulubionymi zajęciami są pływanie z kajaków, ponieważ są bardzo fajne, można się zamoczyć w wodzie i zmęczyć.
Graliśmy tak naprawdę w taką koszykówkę na wodzie, tak mi się to spodobało.
Za chwilę mamy topazy, bardzo je lubimy, ponieważ możemy przewracać się na grzybkach.
Staramy się ich przygotować na każdą ewentualność. Wywrotka także jest ewentualnością, każdemu może się zdarzyć, że pogoda się zepsuje i złapie ich burza. I warto, żeby ktoś, kto chce pływać i ma taki zamiar później to kontynuować po naszym obozie, wiedział, co w takiej sytuacji zrobić.
Staramy się dzieciom jakoś urozmaicić te zajęcia, żeby te strzelania nie były monotonne. Strzelamy do balonów z powietrzem, z wodą.
Nie ma takich oddzielnych zajęć na kąpielisku, ale za każdym razem, kiedy jest ładna pogoda, można inne zajęcia skończyć chwilę wcześniej. Wtedy iść na kąpielisko, na kąpielisku zawsze jest jeden ratownik. Wtedy dzieci mogą się pobawić, ewentualnie poskakać do wody.
Moimi ulubionymi zajęciami są topazy, na których można się wywracać na grzyba bądź na bok i można pływać na nich z koleżkami.
Wieczorami spotykamy się także przy ogniskach, przy wyścigach rzędów, a także na przykład jak w dzisiejszym dniu na imprezie, która angażuje całą kadrę, ponieważ bierzemy udział w maratonie pływackim.
Przepłynęliśmy maraton. Było trudno, ale fajnie.
Mniej więcej w połowie turnusu w niedzielę odbywają się serwy tropy. Jest to bardzo rozbudowana, coraz bardziej z roku na rok gra terenowa. Uczestnicy razem z instruktorami wychodzą do lasu i tam na poszczególnych stacjach rozwiązują zadania. Na pewno warto wziąć udział w tej grze, bo nagrody dla młodzieżówki to narty wodne w Augustowie, a dla juniorków kino nocne.
Spływy są organizowane każdego turnusu. Spływ zaczyna się przeważnie od Frącek do Mikaszówki i drugi dzień to jest Mikaszówka Serwy.
Spływ kajakowy!
No jestem podekscytowana, będziemy mieli taki spływ kajakowy, będzie na serio super. Będziemy pływać po różnych jeziorach, będzie fajnie, na serio.
Odznaka jest to mała przypinka. Jest to, można powiedzieć, coś zmaterializowanego, aby dziecko pamiętało o swoich osiągnięciach.
Dzieci na każdym obozie, jak wybiorą sobie, że chcą zdawać na odznakę pływacką, muszą wstawać każdego dnia przez cały turnus o 7 rano, iść na kąpielisko u nas na jeziorze i będą z ratownikiem pływali przez pół godziny.
Dla dzieci to są bardzo ważne odznaki, szczególnie odznaka wspinaczkowa jest bardzo ważna, bo rzadko kto może ją zdobyć, bo jest bardzo trudna. Wiele osób się zapisuje, nie każdy zdobywa.
Sama umiejętność, sama technika jest jakby drugorzędną sprawą. Przede wszystkim zwracamy uwagę na fair play, na postawę zawodnika, zawodniczki podczas treningu i także na innych zajęciach.
To jest takie wyzwanie, które trzeba albo można podjąć.
Bym nie dała rady na przykład tak wstać się ubrać w kostium.
Zdawałam na odznakę!
Już od momentu wejścia dzieci do autokaru instruktorzy wraz z najmłodszymi, a także nie najmłodszymi, tymi starszymi także, tworzą jedną wielką drużynę. Integracja trwa od pierwszych chwil do ostatniego dnia obozu.
Poznałam bardzo dużo osób nowych, które mi się bardzo podobają. Jestem tutaj też z moją najlepszą przyjaciółką, z którą znam się już od 5 lat, bo bez niej bym nigdzie nie wyjechała.
A tu się okazuje, że to jest tak, że jednak ta społeczność przyjmuje i każdego się zna. Przynajmniej po troszkę.
Tu mamy już taką stałą ekipę z przyjaciółmi. Co roku przyjeżdżamy na trzeci turnus.
Tworzymy taką fajną rodzinę i po prostu cała ta otoczka wokół nas, ta relacja jest tak fajna, naprawdę przyjacielska i wpływa też na jakość naszej pracy.
To miejsce jest dla mnie bardzo ważne, bo większość moich obecnych przyjaciół właśnie jest związanych z tym miejscem. Albo tutaj się poznaliśmy, albo tutaj kontynuujemy i rozwijamy nasze znajomości.
Żeby
Stworzyć takie miejsce, gdzie będzie chociażby taka namiastka społeczności, którą chcielibyśmy mieć zawsze.
Dzieci z reguły wtedy, które chcą słuchać bajki, siadają sobie na korytarzu z kocami, z poduszkami, ewentualnie z przytulankami jak mają i słuchają bajki, które czyta im kadra.
Powiem Ci jeszcze jedną ciekawostkę. Legenda głosi, że przyjaźnie zawarte w serwach pozostają na całe życie.
Naprawdę mi się podoba, jestem pierwszy raz i to nie będzie mój ostatni.
Wyobrażam sobie wakacje bez serwów.
Już nie mogę się z tymi serwami rozstać.
I nie wyobrażam sobie już po prostu wakacji bez serw.
Młodą kadrą będę, jak skończę 16 lat, to pojedę na obóz, żeby się nauczyć.
No nie wyobrażam sobie kolejnych wakacji bez kampu w serwach.
Człowiek chcąc nie chcąc musi tu wrócić w przyszłym roku. I tak jakoś ja od ładnych paru lat już tak wracam.
Kochamy serwy!